Cześć, dzień dobry, witajcie. Jak widzicie, przestawiłam sofę. Już nie jestem tu z tej strony, pod oknem, tylko jest w tą stronę. I jest to dla mnie dość dziwne, czasami niekomfortowe, bo tu sobie wygodnie mogłam leżeć, ale leżę w drugą stronę, również przed telewizorem. No dobrze, słuchajcie, w każdym razie jestem zadowolona, zyskałam sporo miejsca przede mną, jestem bardzo zdziwiona, a to dlatego, że udało mi się jeszcze wcisnąć, ale już tak wbity jest stół z krzesłami. I się zaczęłam zastanawiać, na co mi tyle krzeseł, skoro nikt mnie nie odwiedza. No ale wiecie, różnie to bywa. Ja się przybliżę, ponieważ jest dość daleko, nie wiem jak mnie słychać, pierwszy raz nagrywam z takiej odległości. A piję sobie oczywiście kawę i pewnie jej nie wypiję, więc się napiję teraz. I już przechodzę do tematów. O właśnie tak, tu będzie teraz lepiej. Poprawię sobie tak jak ma być. I jaki dziś jest temat? Chcę troszeczkę odpowiedzieć Wam na pytania i będzie też o fibromialgii, ponieważ fibromialgia jest chorobą, która jest nie... Um, no bardzo ciężko jest komuś udowodnić, iż cierpi na fibromialgię, a prawda jest taka, że cierpi bardzo dużo ludzi na tą przypadłość i zaraz Wam opowiem więcej, o ile nie zapomnę, bo właśnie ja mam fibromialgię i jedną z rzeczy przy fibromialgii jest zapominanie. E, tu mam komentarz. E, uważam tam, że w tym położeniu geograficznym macie bardziej zdrowe położe- e, powietrze i jest bezpieczniej niż w naszej e, Europie, e, bo w razie konfliktu nuklearnego Was to ominie. Uważam, że jest to bezpieczny, dobry kraj do życia i nie ma to wydatków na zbrojenia, tylko na życie i byt codziennych własnych rodaków. Zbigniew Traczyk napisał. E, powiem tak, do roku dwa tysiące szóstego Islandię, mm, na Islandii byli Amerykanie, wojska amerykańskie. Islandia w dwa tysiące szóstym roku im podziękowała i po nich w spadku zostały bardzo zanieczyszczone tereny nuklearne, znaczy tereny nuklearne, różne takie radioaktywne i jest takie miejsce niedaleko Keflawiku. I tam jest w ogóle znak, że nie wolno wjeżdżać. Tam jest zagrożenie właśnie radioaktywne. To zostało po Amerykanach. Też zostały po nich radary, które są, jeden na pewno jest w miejscowości Bolungarvík i nagrywałam o tym film w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy jechałam dookoła Islandii. Można to zobaczyć, to jest wjazd na niesamowitą, wysoką górę. Było lato, tam było Metry, metry śniegu były, widok jest przepiękny. Także jeśli macie ochotę, obejrzyjcie sobie. Co do bezpieczeństwa na Islandii, to bym się też głęboko nad tym zastanawiała, ponieważ od jakiegoś czasu Islandia ma problem z bronią. Bardzo dużo tej broni tutaj jest i policja co i rusz znajduje e, magazyny broni. Ja nie mówię o pięciu sztukach, tylko ja mówię o setkach sztuk, które Islandczycy przetrzymują w domu, więc po co im taka ilość broni, tak? E, także tutaj do końca bym się z tym nie zgodziła. No ale ogólnie, jako ogólnie to tak, jak najbardziej się zgadzam, bo ja się nie boję iść po ulicy, że wieczorem czy w nocy, e, być może ja nie myślę, ale i też nie chodzę, ale tak, ogólnie to nie ma takiego stresu jak w Ameryce czy w Polsce chociażby, zależy, prawda? E, no ale powiem Wam, że ostatni filmik, który nagrywałam, dotyczący dziewczyny, która stoi przed sklepem, jak wróciłam do domu już po nagraniu tego filmu, dopiero do mnie dotarło, jak ja się dałam zrobić w konia. Tak, ja się dałam zrobić w konia, bo mm, się okazało, to była cyganka. <laughs> Słuchajcie. A dlaczego się dałam zrobić w konia? Bo na Islandii czegoś takiego nie ma, żebractwo jest zabronione, nie wolno. Oni zaczęli stawać i Wam powiem, że ja się cholernie nabrałam, ponieważ ja się z tym nie zetknęłam. Na grupie facebookowej dałam ogłoszenie, że ona szuka pracy, dziewczyna Polka też pojechała, później do mnie zadzwoniła, co z nią, co z nią. Ja mówię, słuchaj, to chyba była cyganka. Ona mówi, no tak wyglądała. I wiecie co? My obydwie jej kupiłyśmy jedzenie, także no to jest jej wybór. Ale dla mnie to była lekcja, żeby uważać i nie, nie zrobiłam nic, co by mogło w jakiś sposób mi zaszkodzić, w sensie, że ani jej nie przygarnęłam, ani nigdzie jej nie zawiozłam, ani jej pieniędzy nie dałam, co uważam bardzo ważne. Jeść? Dobrze, można komuś pomóc jeść, jest głodny, okej, nie ma problemu, no. Ale trzeba bardzo uważać i ja na przykład przez dwa dni bardzo dochodziłam do siebie z myślami, o co tu chodziło z nią. I ja nie rozumiem, dlaczego Islandia ich nie deportuje, bo kiedyś po prostu jak ktoś stał pod sklepem, i ja mówię to piętnaście dwadzieścia lat temu, jak ktoś stał właśnie pod sklepem, to po prostu policja brała, zwoziła na lotnisko i do widzenia. No a widzicie, nabrałam się, bo nie przypuszczałam, że taka sytuacja może być. Teraz przejdę do komentarza Marlena Józefiak i tutaj y, pani się pyta, czy dziewczyna, bo nie wiem, jak sobie poradzić z bólem, z tą fibromialgią. Więc powiem tak, powiem Wam właśnie ten film, <laughs> który jest y, o fibromialgii.
Co to jest ta fibromialgia? To jest właśnie taki niesprecyzowany ból ciała. Może boleć pół ciała w tą stronę, może boleć w tą stronę. Są to takie bóle, które wysyła mózg, jakby nadmiar bólu. My nie, nas nic nie boli, ale my czujemy, że nas boli, więc nas boli. To jest bardzo ciężko wytłumaczyć. Ja w tej chwili mam bardzo poważny problem tutaj, w tym miejscu z łokciem. Nie wiem dlaczego, ani się nie uderzyłam, ani nic nie dźwignęłam. Po prostu mnie zaczęło boleć. I to tak dziwnie boli, że krem rozgrzewający nie będzie działał, plaster roz-, yy, przeciwbólowy nie będzie działał. Nic na to nie działa. To jest właśnie fibromialgia. Poszłam z tym do lekarza, zapytać się, co mogę z tym zrobić. Ona mi tak dotknęła i mówi, to są te punkty spustowe, boli cię jeden z tych punktów spustowych. Punktów spustowych jest osiemnaście na ciele i lekarz, który sprawdza nas, on wie, gdzie nacisnąć. Właśnie jeden jest tu, e, poźniony gdzieś tu, są z tyłu, słuchajcie, nie wiem, nie jestem lekarzem. Są na całym ciele rozłożone. I pamiętam, że lekarz, który mnie diagnozował przed tym, zanim otrzymałam rentę, bo ja otrzymałam rentę również na fibromialgię tu na Islandii, to jak mi wcisnął, nie, to gdzieś tu właśnie było, jak on mi wcisnął, słuchajcie, ja myślałam, ja się skręcę. Tak mnie bolało, że aż się złapałam i to chyba ze trzy cztery minuty mnie bolało i on tak mówi, to jest fibromialgia, nie ma co. Także no musicie się po prostu ubezpieczyć w to, że jeżeli was będzie badał lekarz, może mocno, naprawdę mocno zaboleć, jakby ktoś wbił rozgrzane żelazo i tak przyparzył troszeczkę. E, no więc tak, tak wygląda ta fibromialgia i ona mi się osobiście nasila bardzo mocno w czasie, kiedy e, robi się teraz mróz, padać zaczyna śnieg, deszcz. Ja najbardziej odczuwam problem między miesiącami, czasami jest to październik, listopad, czasami jest to listopad, grudzień, czasami jest to grudzień, styczeń. W tym roku właśnie zaczęło się to chyba w okolicy końca listopada, początku grudnia, nie pamiętam, bo po prostu ja nie myślę, kiedy, jaki dzień jest, czasami nawet nie wiem, jaki jest dzień tygodnia, ani numer dnia, ehm, właśnie przez to, że nie pracuję. I przechodzi mi dopiero wówczas, kiedy robi się cieplej, albo właśnie na basen powinnam iść, ale ja mam taki, a nie inny problem z basenami, że ja nie lubię siedzieć w tej samej wodzie, w której ktoś obok mnie siedzi. Nie wiem dlaczego całe życie miałam problem z taką bakteriofobią, przeszkadza mi to. Poza tym na islandzkim basenie jest świetnie, od czasu do czasu ja sobie wyjdę, e, ale Tak jak teraz jest minus trzynaście dziś i gdybym poszła na ten basen, to wszędzie są drzwi pootwierane, trzeba się całemu rozebrać, wykąpać przed tym wejściem do jacuzzi, bo ja tylko z jacuzzi korzystam, ponieważ nie potrafię pływać, i przejść jeszcze kawał przez lodowate powietrze i najlepiej na boso. No, także wiecie, dla mnie na razie jest po prostu za zimno. Jest basen rehabilitacyjny, mogłabym na ten basen jak najbardziej iść, ale że mam napady paniki będąc w wodzie i idąc tam sama, no to niestety pomysł odpadł. Co do właśnie, coś jeszcze chciałam powiedzieć o tej fibromialgii, co do właśnie leków, co na mnie działało, na mnie nic nie działało, także jeśli ktoś bierze antydepresanty, to ja proponuję, jeśli Ci nie były potrzebne, nie masz depresji, to sobie je odstaw, tylko nie tak gwałtownie, to trzeba z lekarzem najpierw porozmawiać. A to dlaczego? Dlatego, że tak najbardziej w fibromialgii, fibromialgii pomaga ruch. Ruch, kiedy mnie właśnie najwięcej boli, kiedy siedzę na sofie, kiedy siedzę i się zamulam tu, kiedy właśnie zaczynam też już później z tego siedzenia dostawać depresji. Ale kiedy już jest ta fajna pogoda i sobie te dwa, trzy razy w tygodniu idę na ten jakiś spacerek, udało mi się czasami nawet pięć kilometrów walnąć, co w moim przypadku się okazało nawet bardzo dużo, ponieważ boli mnie biodro. Ym, to powiem tyle, że ja się lepiej czuję fizycznie i psychicznie. A psychicznie jak się dobrze czujemy, to się automatycznie czujemy lepiej fizycznie, ponieważ zaczynamy coś robić. Dlatego ja motywuję się robiąc inne rzeczy, takie jak właśnie opowiadam na innym kanale o aloesie. Dlaczego opowiadam? Ponieważ jest to moja pasja, uwielbiam i używam. A dlaczego używam? Dlatego, że pijąc sok aloesowy, ja się czuję lepiej, ponieważ on neutralizuje P H organizmu i jeżeli go piję, naprawdę czuję się lepiej. Brały ludzie grypy i tak dalej, ja wiem, ja nie wychodzę, ale tu do mnie też to trafi. Wystarczy, że wejdę do sklepu, ja nie przebywam wśród tych bakterii i często było tak, że wychodząc do sklepu raz w tygodniu, na drugi dzień lekko bolało mnie gardło. Zauważyłam, że pijąc mój sok, nie boli mnie gardło. Także jeśli ktoś ma ochotę się dowiedzieć więcej, zapraszam do mnie w wiadomość prywatną. Proszę wysłać przez stronę. Możecie wejść na aloes kropka i s, możecie poszukać mnie na Facebooku Magia Aloesu, jest to grupa i zapraszam wam, Was tam wszystkich do tej grupy. Zależy mi, żeby było jak najwięcej w tej chwili odbiorców, ponieważ jest to zupełnie nowa grupa, ma chyba tydzień czasu. E, tak, no i właśnie o tej fibromialgii to chciałam powiedzieć tyle, że lekki stres, kiedy mamy jakiś taki czas, że się zaczniemy bardzo mocno denerwować, również fibromialgia nas dopada, więc całkowicie trzeba się wyciszyć, zrelaksować.
Nie brać do siebie tego całego świata, który próbuje na nas wyrzucić swoje błoto, tylko dlatego, że komuś jest wygodniej na nas to wyrzucić, bo uważa, że jesteśmy osobami, um, które chłoną jak gąbka całe zło całego świata, ponieważ spoty- my spotykamy wampiry energetyczne i one wyrzucają na nas złość. Dużo lepiej poczujecie się z tą fibromialgią w momencie, kiedy dacie sobie taki cel, że więcej po was jeździć nie będą. I tak w moim przypadku jest przykład tej cyganki, która mi uświadomiła, że ja jestem za dobra. Po prostu ja jestem za dobrą osobą, żeby później nie cierpieć. No i taki jest właśnie mój cel, żeby od siebie odciąć te złe energie, siebie nie denerwować, czuć się lepiej, otaczać się pozytywnymi osobami, chodzić na spacery i nie brać leków przeciwbólowych, ponieważ ja brałam leki z kodeiną, świetnie działają. Czasami jak już nie mogę, to biorę, ale biorę tylko pół tabletki, bo to jest bardzo silna ta moja tabletka, którą tylko lekarz wypisuje i chociaż w Islandii, powiem Wam, nazywa się to Parkodin i to wypisują, że tak powiem, automatycznie na każde wszystko. Parkodin zwykły ma pięćset miligramów panodil, panadolu i dziesięć miligramów kodeiny. Ten, który ja mam, jest to pięćset miligramów panadolu i trzydzieści miligramów kodeiny. Ja poprosiłam o te silniejsze, bo się okazało, że w tym stężeniu mi to lepiej działa. Panodyl ja sobie zawsze mogę kupić zwykły w aptece bez recepty. Więc jak już faktycznie muszę, biorę pół tabletki na noc, wtedy kiedy już po prostu wyję. Dlaczego tylko tak? Ponieważ trzeba bardzo uważać, jeśli chodzi o kodeinę, bo branie kodeiny, leków z kodeiną powyżej trzech tygodni, a w Polsce macie i syropy na kaszel, macie różne dostępne, które w ogóle bez recepty są, leki, to uważajcie. Przez trzy tygodnie brania leków z kodeiną nasz organizm zaczyna się uzależniać. Ja brałam siedem lat, lekarze mi nic nie powiedzieli o tym. I właśnie miałam huśtawki nastrojów, problemy z bólem, ponieważ poziom bólu był tą kodeiną, że tak powiem, góra-dół, góra-dół. I trochę mi zajęło czasu, żeby się uwolnić od tego właśnie takiego szpona, tego leku, który powodował, że mnie boli jeszcze bardziej. I dziś nie biorę nic. Nawet Panodilu, Panadolu to już w wyjątkowych sytuacjach, ponieważ mam zryty żołądek od leków przeciwbólowych. Nie chcę ich brać. Widziałam moją mamę w czasie chemioterapii i coś takiego w mojej głowie po prostu nastąpiło, że się tak przestraszyłam, że Nie chcę zanieczyszczać swojego organizmu jakimkolwiek śmieciem chemicznym i w tym wypadku są to leki przeciwbólowe. Widzicie, Venus ma dużo siwych włosów, tak, osiwiała. Właśnie nie wiem, czy je farbować, czy nie i tak sobie siedzę i myślę i się zastanawiam. Sędziwy wiek tutaj już Venus <laughs> zaczyna osiągać, ale jeszcze do sędziwego to bardzo daleko. Tylko że właśnie widzicie, dostałam to po tym, jak moja mama ciężko chorowała i zobaczyłam trzy razy rzeczy, które po prostu tak jakby prąd przeszedł przez moje ciało. Szoku takiego dostałam, że dosłownie w ciągu kilku dni, naprawdę w ciągu kilku dni zaczęły się pojawiać te siwe włosy. Nie miałam tyle. No, teraz już się uspokoiło, jest dobrze, tylko nie wiem, czy się farbować, czy nie. Z jednej strony bym się nie chciała farbować, bo jeszcze mam swój naturalny kolor. E, ale bym tak ładnie może wyglądała, może by ktoś się zgłosił na randkę. No, też chcę obciąć, widzieć, jakie kudły mi urosły. A czemu mi urosły? Bo się dobrze suplementuję, właśnie sprzedaję również tutaj dla Was tę mm, możliwość zobaczenia, jak nabyć e, suplementy diety, nieważne gdzie e, jesteście, czy w Polsce, czy w Ameryce, gdziekolwiek. E, nie musicie u mnie tutaj właśnie nabywać, ja Wam wysyłam link i sobie sami kupujecie, także dla mnie jest to wygodnie, dla Was wygodnie i możecie się bardzo dobrze suplementować, włosy dziewczynom odrosną, bujniejsze, szampony, wszystko. Także zapraszam Was również na kanał na YouTubie Magia Aloesu. I chcę to robić, dlatego że wiecie co? Mi to daje właśnie czas, zabija mój czas, którego mam nadmiar, można to nazwać, jak można mieć nadmiar czasu? No nie można mieć nadmiaru, bo zawsze czasu jest za mało. Ale mi to daje poczucie spełnienia, satysfakcji, że ja coś robię, nie pracując, będąc na rencie jest naprawdę nudno. Ja nie mam dokąd pójść, ja nie mam z kim pójść na kawę i wymyśliłam sobie, że właśnie będę się tak dla zabicia czasu udzielać i sprawia mi to ogromną przyjemność. Zresztą wiecie, bo na YouTubie jestem. Czasami jestem, czasami mnie nie, mnie nie ma, ale to zależy, co mi się tam w życiu poukłada, jaki mam też właśnie zjazd depresyjny, dajmy na to, i nie mam ochoty. Ostatnio cierpiałam na wypalenie, brak pomysłów. W tej chwili gdzieś się też obudziłam z lekkim wypaleniem, ale właśnie to tak u mnie jest. Ja całe życie tak miałam, za coś się zabierałam, nie kończyłam i niestety taki mam problem. Jedyną rzeczą, którą robię i kontynuuję, jest mój aloes, który znam od dziewięćdziesiątego czwartego roku, od dwa tysiące piętnastego się tym zajmuję, opowiadając Wam i też robiąc różne fajne rzeczy. Także zapraszam Was do strony, do strony, do grupy na Facebooku i będzie mi miło, jeśli tam będziecie i tam właśnie będę opowiadać Wam o produktach i o tym, jak działa firma.
I tak dalej. Dobrze, już się nagadałam. Na początku mówiłam o bazie amerykańskiej i myślę, że to jest właśnie warto też to nadmienić, że gdyby nie Amerykanie w czasie, po czasie drugiej wojny światowej, no to Islandia tak naprawdę pod Rusków by podlegała i chyba nie byłoby dzisiaj tego miodu, który mamy gdzieś tu na Islandii, chociaż ja osobiście uważam, że miodu dziś na Islandii nie ma. Ceny są potwornie wysokie i zastanówcie się dobrze, jeśli Was interesuje ten kraj jako kraj docelowy, żeby tutaj wzbogacić się, bo dziś jest bardzo ciężko na Islandii. Naprawdę nie jest prosto, aczkolwiek praca jest. Nie mówię, że jej nie ma. Gorzej z mieszkaniami, a w namiocie tu się nie da mieszkać. No dobrze, nagadałam się, słuchajcie, wiem, że lubicie moje gadanie, macie dwadzieścia <laughs> minut bablaniny. Napiszcie w komentarzach, co by Was jeszcze interesowało. Komentarze mi bardzo pomagają, żeby właśnie tutaj ten kanał powstawał. Jak komentarzy nie ma, to później nie ma weny. Anuśka, bardzo Ci dziękuję za doskonałe pomysły. Zgadza się, trzeba objechać, zobaczyć, ale dziś jest minus trzynaście i ja się nie wybieram. Co do sportów, sportów właśnie islandzkich, jest sport, nazywa się glima. I glima jest to coś na zasadzie judo, taki z pasami, oni mają takie specjalne pasy i tam się nimi tam trzepoczą. Ja się nie znam na sportach ani nic, chociaż bardzo bym chciała pójść trenować aikido. Aikido, tak, i by do mnie nikt nie podszedł, ale szczerze to się boję, że jak mnie ktoś złapie i mnie właśnie coś zaboli, to na razie tak już półtora roku siedzę i myślę i się zastanawiam. No dobrze, pozdrawiam, miłego dzioneczka, na razie trzymajcie się, cześć.